Cześć, cześć, cześć! Witajcie w kolejnym odcinku McPixela. Goldujemy dalej poziomy i dawno nie grałem, więc prawdopodobnie jeśli tego pa- jeśli pamiętam dobrze, jest to mm, chapter trzy. Tak, chapter trzeci. Lecimy więc chapterem trzy. Zaczniemy od pierwszego. Wstawaj! Dobra. Pyk. I dajemy bilecik. Dobra, tu troszeczkę jest. Kopniemy bombę. Może na flagę? Ha! Dobra, dalej. Mm, mogę go wykopać. Mm, nie wiem, czy nagrywam dźwięk. Sprawdzę chwileczkę. E, tak, dźwięk nagrywam. Dobra. Mm, może ogień? To już było. E, kopnięcie też nie pomogło. P. Weźmy bombę. He, i po kabelkach. Dalej. Weźmy flagę. Podarliśmy nic. Dalej. No, dobra, balon zrobiony. Susza, nie suszarkę. Kurczę. Nakręćmy. Wow. Dobra, zrobione. Eee, kopnijmy kosmonautę. Dobra, i tu chyba zostanie tylko kopnięcie Yeti miał. Bonus, bonus, znowu bonus. Pyk. Już nie chciałem się oglądać. No i zabiliśmy pierwszy. Na stówę lecimy z kolejnym. Chapter. A, chyba nie po kolei lecę. Dobra, tu mamy wszystko. Telewizor. Dalej. Mm, aha. Dalej. Czego tu jeszcze nie robiliśmy? Kurczę. Niech Pinokio kichnie. I Pinokio! Łeb mu odpadł. Otwórzmy drzwi. Oczywiście jeśli mogę, jeśli nie, no to kopnijmy go. Tego też nie mogę. Weźmy gitarę i zagrajmy bach, bach. Aha, dobra. Creeper, o nieszczęsny creeper.
To było, weźmy pieniądz, dajmy telewizji. Dobra, udało się. Kopnijmy diabeła. Ale diabeł mnie obrzygał. Dalej. Mm. Wpadnijmy do dziury. Ha! Zdjąłem mu spodnie. Bonus. Znowu kot ten. Trzeci od prawej. Wieloryb. Może niech... Haki, aj, to jednak nie to. Walnijmy gitarą. Też nie to. Nie, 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 aj ty, dekielu. A mogę na siebie? Nie mogę. Kurde, niestety. Co tu jeszcze można? No nie wiem, dobra, weź, niech zje. Mm, może na bombę. Mm, też nie pomogło. Yy, gitara. Mm, to było. To też. No i zaczynam się znowu gubić. Pinokio się rozpadł. Też nie to. Mm, a rękę samemu wkładaliśmy? Ha, tak go nie zgniataliśmy. Dobra, z creeperem się udało. Na całe szczęście kopnijmy haka. On mnie złapie. Dobra. Co tu jeszcze może być? Okno, otwórzmy okno, właśnie. Fua, i bomba. Nie. Może pieprz na ząbki? No, coś czuję, że z tymi zębami będzie robota. Nie, to już robiłem. Bombę kopałem. Pogilajmy go. Gil... Aha, dobra. Tego nie widziałem. No i drugim. Czas na trzeci, tak, troszeczkę szybciej to leci. Jednak nie jest ta sama troszeczkę zabawa co za pierwszym razem. Runda druga. Dobra, tutaj trzy plansze tylko. Eee, krowę weźmy tam. Już nie pamiętam, czy to było. To było. Mm, kopaliśmy. Batmana kopnijmy. Nie, popatrzmy. Eee, i co tam jest? Nic. To ciekawe. Dobra. Ty, myszosłoń. Jego kopaliśmy. Tak. E, korkociąg na twarz. Bombę kop. Mm, może mu rzućmy na twarz. Albo, no, dobra. O, udało się. Kolejny. To już było. Latarka. I w Batmana. Dobra, nie. Alko, alko. Też było, dobra, latarka jeszcze czuję z bombą. Dobra, no i tu zostało. To było. Alko i korkociąg.
Nic. On już dostał. Jego też już chyba kopałem. A chcę jego czapę. I co? Aj, jeszcze tak mogłem zjechać. A z alkoholem też mogę tak zjechać? Eee... Aha. No tak. No i się udało, więc zaczynamy jeszcze Golda. Nie wiem, co nas spotka. Chapter trzy Special Round. Anibumane... Nie doczytałem na czas. E, Simpsonowie. Wyjdźmy stąd. Do widzenia. Wycieraczka, dobra. Nic. Timon, Pumba, Król Lew. Niech zje. Pumba. Ale nie wsadzajmy w Pumbę. Dobra. O! Aha, dobra, trzeba było wsadzić. Zjarane smerfy. Ty otwierać. Masz. Też nie. Dexter. Mhm, myślę, że tak. Flintstonowie. Kopnijmy Freda, nic. Bomba, masz Fred. Nic. A, Dragon Ball. No dobra, dajmy mu. Pyk. I transformacja w... <laughs> Ha, w Sailor Moona. Dobra, i... Uchylmy okno. Nie wiem, co to dało. Dajmy prezent teraz. Dziadek, łapaj. O, dobra. Mm, mikstura. Może na bombę? O, a jestem Pudzian. Ha, udało się. Y, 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 bomba, bomba. Łap to w zęby. To nie to. Kopnijmy go. On, kame, kame, ha. I to nic nie da. Mm, weźmy bombę. I wyrzućmy. Albo pod wycieraczkę. <laughs> Taki psikus. Też nie. Dobra. Barney. Też nie. A może przez to okno bym wyrzucił. Dobra, co tu mogę zrobić? To już robiłem. Bomba przez okno. Hop. I po bombie? Nie. Może tu przez okno. Hop. Dobra, tu się sprawdziło.
Co tu trzeba zrobić? O, co tu zrobić? Nie oglądałem już. A, tak, księżyc. Transformacją. Ha, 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 ha. Sailor Moon. Tum, tum. Zawsze chciałem być Sailor Moonem. A, zabrałem mu łeb. Fatality. No, nawet na złote. E, dobra, została jeszcze bomba. E, może niech Homer zje tą bombę. E, ja myślę, że to nie... A, dobra. Bonus, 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 nie wiem, klikam znowu gdziekolwiek. McPixel. Tu, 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 tu. Dobra, mm, wycampany. Więc trzeci chapter zakończony. Mm, z tego co pamiętam, nie wiem, czy jeszcze nie będziemy musieli <laughs> dodatkowych na sto procent. Hop. A tu jest locket. Cały czas locket. Kiedy będzie? Uuu, a tam pisało, a nacisnąłem. In all rounds. Dobra. Coś mi się wydaje, że właśnie jeszcze będzie trzeba. Dobra, lecimy. Z rundy pierwszej. Tu aż pięć, dobra. Kopnijmy go. Albo nie, czapek. Mm. Hop, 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 tak, sztuczka. Mm, tak to ja robiłem. Yy, dajmy mumii bombę. Gimdrem bomba. Ups, to nie to. Mm, tu alkohol. Dajmy mu alkohol. Nie. Co mogę zdziałać z Obamą? Wow! Tego tu nie było. A tu anty. A mogę inną? A mogę. Ha, ha, ha. Dobra. Któreś jeszcze atomówki nie rzucałem chyba. O, dobra, atomówki gotowe. A tak bez bomby? A, tu jeszcze bomba zleci. Tego nie widziałem. A no właśnie, no to widzę, że było to właśnie z bombą. Jeden. Pewnie będzie jeszcze sporo. Nie całuj się z Obamą, ty! Z Bereźniku, ty!
E, aha. Nie rozkminiam. I nie ogarniam, to już było. Nie chcę się cofać z Obamą. Dobra, to też było. Weźmy alkohol. I polejmy. Też nie było. Yy, aha. Jestem pochwycony. Jeszcze chyba tyle opcji z Obamą. Yy, tu żadne, tu żadne. A co dalej, co dalej? Tak, walmy go w łeb. Dobra, udała się wieżyczka. Mm, może go spróbujmy, on nas zeslapił. Dobra, zostaje nam jeszcze jedna opcja. Hop. Bonus. O, znowu nie wiem. Pyk, weźmiemy to i to, bo jeszcze tu nie próbowaliśmy tej opcji. Oczywiście nie chciało mi się patrzeć. Kolejne. Runda trzecia. Dobra, tu mamy cztery. Ja to pamiętam. To było drętwe. Wyjdźmy. Odbytnicą. <laughs> Haha. Ty, ty, niedobry. Mhm, dobra. Coraz mniej kombinacji. Gaśmy klucz. Klucza jeszcze chyba nie gasiliśmy. Dobra. Naprawdę, coraz mniej tych możliwości. A możemy do odbytnicy wsadźmy? Nie. Aha. Zesrał się na mnie. No to dobra. Next. Pyk. U F O. Łapaj to. No tak. Dzięki, dzięki. Nie wiedziałem, że to jest bomba. Kabelek zerwany. No będę już na szybko tak robił. To już było. Dawaj latarkę. Wow. Dobra, udało się. Teraz bomba, pyk. Dupę. Dobra, to jeszcze nie to. To jest ten sam kabel non-stop, dobra. A może go połaskotajmy po piętach? Ha! Mimo wszystko wyszło. To już robiłem. Slapnijmy Batmana w twarz!
Nie mogę wyskoczyć. Bagiety. Yy, dam. Dobra, kopnijmy. Mhm, zatankowaliśmy. Weźmy klucz. I siepnijmy Batmana w ryj. A on siepnie nas. Dobra. U F O. Tak, odlałem się na U F O i to właśnie było to. Hmm, któż by mógł się spodziewać? Weźmy klucz i na gaśnicę. Na gaśnicę nic. Dobra, no to... To było to. To musieliśmy po prostu tego klucza użyć. Runda druga i... Tutaj trzy są poziomy. Dawaj książkę. Łapaj książkę. Aha, to wygląda jak hentai. Nie mam pytań. Yy, weźmy tak i tak. Tu też możliwe będzie troszeczkę opcji. Ale do odważnych świat należy. Tu się światło zapaliło. O, bomba. He. Bierzemy ją. Mhm. Okej. Paliłem se gacie. Tu nie ma nic dalej. Co to może być? Dawaj różdżkę, Harry. Zaczarujmy ją. Żaba i bomba. Dobra, dalej. Weźmy słońce. Zajarałem się. Ech, weźmy różdżkę i na księdza. Ha, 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 ha. Deszcz, weźmy deszcz i użyjmy na niej. Tak, żeby abstrakcyjnie. Dalej nic. Dziadek. Duśmy dziadka, dalej. Książka jeszcze na księdzu, nie robiliśmy książki. No i ksiądz odleciał i to było ostatnie z księdzem. Weźmy jej, wyciśnijmy na łeb. Masz, zjedz chmurę. Be right back. Kopnijmy go. A, kopnijmy go w twarz. Dziadek. Ptrz. Popełnić samobójstwo. Okej, dobra, teraz może ją troszeczkę. Mm, mulaty. Chyba nowy. Mhm, dobra. Burza na nią.
Ha! To było właśnie to. Okej, lecimy. Teraz to. Nie mów, że tak z każdym, jeszcze ze środkowym. Hmm. I, i. Odblokowany! Idziemy ostatni poziom. Chapter cztery Special Round Boom Sweet Boom. Jest to ostatnie, ostatni poziom. Musimy trafić na każdy. Nie wiem, nie wiem. To jest wszystko do użycia. Konfetti. Może używajmy jednego non-stop. A, weźcie, coś się znajdzie. A ty, dziadku. Dobra, to już było. Musimy next. Hop. Jak będzie srebrny, to znaczy, że to było to. Nie. Nie chcę się każdego powoli, powoli z każdego tak sprawdzać, więc polecę szybko. Hop, to nie to. Bomba. <laughs> Dziadek. Hop, konfe- o, konfetti, dobra. To było bombofetti. To była bomba, dobra. Następna, nie ruchaj tego, proszę cię, dziadek, jak zawsze ukryty. Zjadłem, nie. To też nie, dajmy tą bombę teraz. Tak, wgniećmy ją, wgnieć, wgnieć, kopnij, wyruchaj, wszystko. A, dobra, to było to. Teraz next. To też było to, mmm, ten farcik. Kolejne, hop. To nie było to. Następne, super, jeee, tak, odlećmy. To było to i prawdopodobnie to będzie to, no już nie ma żadnego wyboru. No i McPixel. No i wszystko się udało. No i co dalej? Yy, no i co dalej? Hmm. Zbijmy to na sto procent. O nie, nie chcę tego na sto procent. Dobra, będzie na szybkości. A, nie ma tak tempo. Hop, hop. Może zacznijmy od tych. No akurat od pierwszego tam poczęliśmy. Go, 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 go.
I ostatnie. Kolejne. No ale Jezu, ale to jest roboty przy tym. Go, go, go! Ojejku, ten ostatni poziom naprawdę w- za pierwszym razem, tak jak ktoś nie gra, nie wie, o co chodzi, jest nie do zrobienia. No już coraz mniej, coraz mniej. Mmm, czuję te nadchodzące napisy. O, złoto. Dobrze, mamy jedno złoto. Lecimy dalej. Hop. Gdzie drugie złoto? Nierządniku. Ale nic. Ale nic. No tak, bomba w dupę. Lecimy teraz z tą. Kolejne złoto. Trochę już zobaczyliśmy. Bomba. Jest, kolejne złoto. I kolejne. Bonus. Znowu ten sam. Zostaje jeszcze jedno. Tak. To właśnie są napisy końcowe. Tam, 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 tam. Więc przychodzi se listonosz. E, tu komputerowiec właśnie coś tam siaka na tym. Dostał paczkę, nie wiadomo skąd. Co się okazuje? Że to bomba. Więc szybko napiszę wiadomość. Do kogo? Aha. Nie mam pytań. Dobra, on pije. Gra dalej. Wali głową w ścianę, bo głową muru nie przebijesz. McPixel, bombinator. Więc sobie pomyślałem. Dzwonię do McPixela. McPixel, to twoja bomba? Znaczy, McPixel, to ty? Tak, to ja. Coś się stało. Jest bomba. Bomba? Tak, bomba. Twoja. Oczywiście. O, ale mu zaproponował gotówki. Tak, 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 okej. Dzwoni znowu. Mhm, mhm. Okej. Rozumiem, ten już ognisko rozpalił, nachlał się, poszedł spać. To przypomina mi jedną planszę. Poprzednie plansze. I takim oto sposobem skończyliśmy McPixela. Praktycznie na sto, bo tam chyba tych, tych map poprzednich nie zrobiłem na sto. Cofnę. No, tu jest tylko biten, właśnie, biten. A ja co zrobię? Zrobię to na sto procent, żeby było kulturalnie stówka wszędzie.
Mm, dobra. Tu może tak. Zamieńmy. E, Wrzućmy przez okno. Dobra, tu się tak nie da. To następnym razem kopniemy smerfy. Mm, to było. Bomba jeszcze na nie, nie patrzyliśmy. Właśnie. No i to było właśnie złoto. Kopnijmy Pumbę. Aha, Pumba wyżygał. Dobra. Kopnijmy smerfa. Kopnijmy drugiego. A ten zamieńmy w Gargamela. Mm, laboratorium Dextera. Na Didi, na Didi. Hop, pi. Dalej. Zabierzmy mu laskę. Give me your las... Aha. Kopnijmy go w jajka. Kolejny poziom dodatkowy. No i zostanie tylko Dexter. No i na Dexterze powiększamy łeb. O, to nie wszystko. Możemy jeszcze coś zrobić? Wylejmy to na komputer. Zawsze marzyłem o tym. Albo na bombę. No tak to już robiłem. Chciałem Didi kopnąć ogólnie. A mogę Dexterę? Ha! Dostał buta. No i statystycznie... Statystycznie zabiliśmy już całego McPixela. <laughs> Więc żegnam się z wami w tej serii i zapraszam na kolejne inne, bo prawdopodobnie będą nadchodzić, bądź będę kontynuował to, co robiłem. Więc żegnam się z wami, do usłyszenia w innym gameplayu, let's playu, bądź czym tam was uraczę. Do usłyszenia, cześć!